Ani wątróbki. Kurczaka mogę wrzucić w całości albo przekroić go na pół. Pół godziny kura się będzie gotowała, zanim dodam do niej warzywa i cielęcinę. I teraz do wywaru wrzucam warzywa i cielęcinę. I to się tak może gotować od godziny do półtorej. Mięsa i cielęcina, i wołowina z przedniej części, i kurczak nie, nie gotują się bardzo długo, a też nie mają być wygotowane, tylko miękkie. Mniej więcej po czterdziestu minutach sprawdzę, czy mięso jest już miękkie, a przez ten czas przygotuję salsa verde. To jest sos, który tradycyjnie podaje się do bollito misto. Potrzebny jest do tego spory pęczek pietruszki, same listki, bez łodyżek. Sos nazywa się salsa verde, ponieważ jest zielony, a w dialekcie piemonckim mówi się na ten sos bagnet verde. Miąższ z czerstwej bułki, tak trzy plasterki czerstwej bułeczki, zaleję dobrym octem balsamicznym. Drobno posiekam jeden ząbek czosnku. Najpierw go zgniotę, będzie go łatwiej potem posiekać. I ze cztery nieduże korniszony. Składniki muszą być ostre i wyraziste w smaku, żeby kontrastowały z łagodnością gotowanego mięsa. Do pietruszki, czosnku i korniszonów dodaję cztery sardele. W średniowieczu służyły do szmuglowania soli, ponieważ konserwuje się je solą, to pod pretekstem przewożenia sardeli tak naprawdę przewożono sól, która była bardzo w owym czasie droga. I jeszcze jeden wyrazisty składnik, kapary. Dwa, trzy duże kapary albo kilka, kilkanaście małych. I teraz wszystko będę dręczyła w moździerzu. Odcisnę bułki z nadmiaru octu. Odciskam je na wszelki wypadek, żeby sos nie był za kwaśny. Jak będzie mi brakowało octu, doleję to, co wycisnęłam teraz z bułek. Jeszcze żółtko z jajka ugotowanego na twardo. Ono pozwoli osiągnąć konsystencję emulsji po dodaniu oleju. Teraz pastę trzeba spróbować i doprawić.
Trochę octu, trochę soli. I kapary, i sardele są bardzo słone. Nie należy solić sosu wcześniej, przed spróbowaniem. I szczypta cukru. I teraz dobra, stara, piemoncka gospodyni wzięłaby sito i przetarła tę całą pastę, zanim zaczęłaby wlewać do niej oliwę. Ale ponieważ ja bardzo lubię ten rustykalny, gruzełkowaty charakter salsa verde, będę dolewała oliwę do pasty w takiej postaci. Ukręca się salsa verde tak jak majonez. Na początku mało oleju, z cienką stróżką, małymi porcjami, a potem można wlać go więcej. Ostatnie spróbowanie. Pieprz. Salsa verde gotowy. Zrobię mu polski akcent na wierzchu. Siekane białko jajka. Wieprzowe kiełbaski, dobrze przyprawione czosnkiem, surowe, które podaje się z bollito misto, gotuje się oddzielnie. Ja do wody dodam jeszcze dwa ząbki czosnku, żeby kiełbaski były jeszcze bardziej czosnkowe. Kiełbaski trzeba pokroić na nieduże kawałki. Do gorącej wody wrzucam kiełbasę. Zmniejszam ogień i ona powolutku dochodzi.
Wow. O jać. Zielony sos. Zrobię czerwony.
Questa ragazza sulla spiaggia che guarda a me, sotto i raggi del sole, sorride a me. Non posso restare così. Dai, Gianni, dai! Non devo lasciarla andare. Ho visto che era sola sulla sabbia, vicino a me. Come sei bella tu lo sai. Dai, Gianni, dai! Io non so perché questa ragazza guarda me. Io non so perché questa ragazza sempre mi faccia.
Gotowe, pokrojone bollito misto podajemy ciepłe, na ciepłych talerzach. Skrapiamy je dobrą oliwą, oprószamy pieprzem i podajemy z dwoma sosami. Salsa verde i salsa rosa z cebuli czerwonej, czerwonej ostrej papryki, suszonych pomidorów, octu balsamicznego, oliwy, soli i cukru.
Questa ragazza sulla spiaggia Che guarda a me, sotto i raggi del sole, sorride a me. Non posso restare così. Dai Gianni, dai, non devo lasciarla andare.